Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Rzecz się dzieje o 6 rano, dzwonek do drzwi, po drugiej stronie stoi policja. Przez drzwi dowiadujesz się, że mają w ręku nakaz prokuratorski albo decyzję sądu o przeszukaniu twojego mieszkania. Pytasz się, w jakiej sprawie, okazuje się z papierów, że chodzi o twoje zachowanie w internecie. Zamieściłeś nieodpowiedniego mema, napisałeś komentarz, który podpada pod ustawę, albo zacytowałeś komentarz, który również pod tą ustawę podpada. Policja informuje cię, że przede wszystkim zostają zabezpieczone twoje urządzenia elektroniczne, ponieważ mogły one zostać użyte do popełnienia przestępstwa i na nich mogą być dowody popełnienia tego przestępstwa, także absolutnie w szoku oddajesz swój telefon, swojego laptopa, swój tablet, policja się oddala. Takie sceny można zobaczyć w reportażu amerykańskiej telewizji CBS, który został zrobiony w Niemczech. Reportaż ma tytuł Pilnowanie porządku w internecie w Niemczech, gdzie mowa nienawiści i obelgi są przestępstwem. Dziennikarze CBS byli podczas porannych przeszukań mieszkań podczas tak zwanego Dnia Walki z Przestępstwami w internecie. Ten reportaż niesławnie spopularyzował Niemcy na całym świecie. Szeroko komentowany był również w Niemczech, tak przez niezależnych youtuberów, jak i mainstreamowe media niemieckie. Tym bardziej, że później w reportażu mogliśmy usłyszeć wypowiedzi trojga prokuratorów z Dolnej Saksonii, którzy tłumaczą, dlaczego tak się dzieje i jakie są ich motywacje działania. Ale zanim do tego dojdziemy, prowadząca amerykańska dziennikarka tłumaczy swoim amerykańskim widzom, że tutaj w Ameryce mamy pierwszą poprawkę do konstytucji, która nam zapewnia wolność słowa, niezależnie od tego, czy twoja wypowiedź kogoś obraża, czy nie. Wolność słowa jest zagwarantowana, jednak w Niemczech jest zupełnie inaczej. Z reportażu dowiadujemy się, że ta akcja, którą oglądaliśmy, to była jedna z 15 akcji przeprowadzonych tego samego dnia o tej samej godzinie równolegle. Akcje niemieckiej policji przeciwko nienawiści w internecie były prowadzone wielokrotnie. Sam sobie przypominam, jak minister spraw wewnętrznych pani Nancy Faeser jakiś czas temu ogłaszała taką akcję i mówiła głośno, że kiedy policja stoi u drzwi, to dla każdego sprawcy staje się jasne, że przestępstwo z nienawiści ma swoje konsekwencje. Wtedy podczas jednego z pierwszych dni przeszukań przeszukano 50 mieszkań w Niemczech. Następnie widzimy w programie troje prokuratorów z Dolnej Saksonii, którzy zajmują się przestępstwami w internecie. W Niemczech jest bodajże 16 tego typu jednostek rozrzuconych po całym kraju, których zadaniem jest monitorowanie internetu i wyszukiwanie tego typu przestępstw. Co jest przestępstwem? A więc prokuratorzy bardzo chętnie po angielsku, bardzo dobrą angielszczyzną opowiadają nam o tym, co w Niemczech jest przestępstwem i dlaczego tego typu akcje są prowadzone. Okazuje się, że karalne jest ogólnie obrażanie kogokolwiek. Obrażanie kogokolwiek jest karalne Również nie w internecie, tylko tak po prostu. Jednak, jak tłumaczy prokurator, jeśli ktoś obrazi kogoś w internecie, to kara za taką obrazę będzie wyższa. Dlaczego? Dlatego, że w internecie to zostaje. Jak ja obrażę cię werbalnie, to to było, minęło, wszyscy zapomnieli, nikt nie słyszał. Natomiast jeśli obrażę cię w internecie, to to zostaje w internecie na wsze czasy, dlatego w takich przypadkach prokurator żąda wyższej kary. Podobna sytuacja jest, jak mówi prokurator, z komentarzami albo postami napisanymi przez innych ludzi, które ty jako użytkownik internetu na Facebooku czy też na YouTubie po prostu powieliłeś, zacytowałeś. Cytowanie czy też powielanie wpisu, który jest karalny, jest również karalne. Dlaczego? I tutaj prokurator tłumaczy. Dlatego, że użytkownik internetu nie jest w stanie odróżnić tego, czy to jest oryginał, czy to jest tylko cytat, czy to jest post, czy to jest repost. W związku z niniejszym ty jako użytkownik internetu musisz się dobrze zastanowić, co repostujesz. Jeśli zamieścisz cudzy wpis, który jest karalny, to ty również stajesz się karalny. Po tym, jak prokuratorzy wyjaśniają, dlaczego tak jest i co jest karalne w Niemczech, następuje pytanie amerykańskiej dziennikarki o to, jak ludzie reagują na to, że zostaje im zabrany telefon komórkowy, smartfon. I tutaj jest najbardziej szokujący fragment tego reportażu, a mianowicie prokuratorzy mówią, ludzie są zszokowani, po czym zaczynają się śmiać, łe he he he, są zszokowani. Na mediach społecznościowych niemieckich ten fragment wzbudził właśnie największe emocje. Niemcy komentujący ten reportaż na Xie zwracali uwagę właśnie na ten wspólny śmiech prokuratorów. I niektórzy, na przykład pan Julian Reichelt z portalu News, komentowali ten fragment jako infantylno-sadystyczną parodię, jak z Simpsonów. Nie wiem, czy pan Reichelt ma rację, ale niewątpliwie w tym śmiechu prokuratorów w momencie, gdy opowiadali o tym, jak ludzie są zszokowani, gdy im się zabiera komórki, było coś niepokojącego. Tym bardziej, że jeden z prokuratorów za chwilę w komentarzu przyznaje, mówi tak, to jest pewien rodzaj kary w momencie, kiedy twój telefon zostanie ci zabrany, a ta kara dla ludzi jest często bardziej dotkliwa niż kara pieniężna. I ten fragment to jest drugi fragment, który jest bardzo, bardzo zastanawiający. Może nie jest tak bulwersujący jak ten ze śmiechem, ale jest bardzo zastanawiający, ponieważ mamy tutaj do czynienia z działalnością prokuratora, czyli ten obywatel, do którego się przychodzi i któremu się mieszkanie przeszukuje, któremu zabiera się telefon, Nie jest jeszcze winny, jeszcze ta wina nie została udowodniona, jeszcze nie było sprawy w sądzie, tymczasem zostaje mu zabrany telefon komórkowy. Więc proszę Państwa, z tym telefonem to jest naprawdę poważna sprawa, ponieważ jeśli zostaje zabrany Twój telefon, on ląduje na biurku technika policyjnego i teraz co w tym telefonie jest? Więc przede wszystkim mówimy o rzeczach prywatnych. Mamy tam prywatne zdjęcia, mamy tam prywatne rozmowy na WhatsAppie, które zostaną prawdopodobnie przez technika policyjnego przeczytane. Gorzej, mamy tam hasła do rozmaitych portali internetowych, także ktoś, kto dostaje się do twojego telefonu, dostaje się również do haseł, które tam są. I według niemieckiego prawa ma również prawo dostać się na twojego Facebooka, na twojego Xa, na twojego Instagrama, do twojego iClouda i wszystkich rzeczy, do których hasła nagle w telefonie się znalazły. Tutaj w Niemczech jest tak, że nie masz obowiązku podawać tych haseł, ale jeśli ten telefon zostanie tobie zabrany i jeśli tam są hasła, to policja ma prawo te hasła wykorzystać. Następną rzeczą i tak naprawdę najgorszą w tym wszystkim, bo zakładam, że prywatne zdjęcia to mogą być najwyżej wstydliwe. W przypadku 99% ludności tam nie ma dowodów przestępstwa. Natomiast najgorsze w tym wszystkim jest, że nasz telefon, ja zwracam Państwu na to uwagę, służy do tego, żeby żyć. W telefonie mamy bank, w telefonie mamy dostęp do kasy chorych, w telefonie mamy płatności telefonem, w telefonie mamy swoje ubezpieczenia, w telefonie mamy często albo coraz częściej sterowanie mieszkaniem na zasadzie smart home, w telefonie mamy otwieranie drzwi, a czasami mamy nawet kluczyk do samochodu. Nie wspomnę o tym, że telefony są bardzo często, a firmy na to pozwalają, używane do pracy, na przykład do prowadzenia rozmów przez Teamsy. W związku z czym utrata telefonu dla coraz większej ludzi jest utratą możliwości zapłacenia w sklepie, zarządzania własnymi pieniędzmi i zarządzania własnym życiem. I to się wszystko dzieje w momencie, kiedy nie ma jeszcze żadnego wyroku. Jesteś na razie tylko podejrzany. W związku z czym zabranie telefonu nie możemy traktować jako kary, tylko jako represję, jako szykanę. Zresztą pan prokurator w wywiadzie dokładnie o tym mówi, że jest to rodzaj kary, czyli po prostu represja. Efekt tego wszystkiego, przypuszczam, jest taki, że osoba, która przeszła przez to wszystko, przyszła policja, zabrała telefon i nawet jeśli wygrała sprawę w sądzie, nawet jak ten telefon został zwrócony po jakimś czasie, to ma takie doświadczenie, że następnym razem przed opublikowaniem czegokolwiek w internetach dobrze się zastanowi, ponieważ nie będzie chciała przechodzić tego jeszcze raz, nawet jeśli całą sprawę wygrała.
Następnie w reportażu jesteśmy w pomieszczeniach, w których prokuratorzy pracują. Widzimy tam całą masę rozmaitych teczek z rozmaitymi sprawami. Pan prokurator pokazuje chętnie dziennikarce amerykańskiej telewizji, jakie sprawy się w tej chwili toczą. Pokazuje dwie sprawy o memy. Oba memy są rzeczywiście niewybredne i dotyczą nienawiści skierowanej w kierunku uchodźców. Prokurator mówi, że w Dolnej Saksonii, w samej Dolnej Saksonii prowadzonych jest rocznie około 3,5 tysiąca spraw o przestępstwa nienawiści w internecie. Z reportażu dowiadujemy się również, że przepisy zostały zaostrzone, przepisy dotyczące nienawiści w internecie po zabójstwie w 2019 roku Waltera Lübcke. Walter Lübcke został zastrzelony za swoją działalność polityczną przez jakiegoś szaleńca. Ta sytuacja wzbudziła w Niemczech wielką dyskusję o nienawiści w internecie skierowanej w stronę polityków. W reportażu widzimy również panią polityk Zielonych, która opowiada, co jej się zdarzyło, jaki has, jaki hejt się wylał na nią w internetach. I tutaj pojawia się tak naprawdę to wielkie pytanie, o ile jest jeszcze zrozumiałe w miarę, że takie memy, jakie prezentuje nam prokurator z Dolnej Saksonii, to powiedzmy w pewnym sensie przegięcie. Mówię w pewnym sensie, ponieważ one są nieakceptowane tutaj, natomiast dla Amerykanów jest to absolutnie niezrozumiałe, że w internecie nie można zamieścić mema. A więc ściganie za przesadzone memy można jeszcze zrozumieć, natomiast po całej sprawie z Walterem Lübcke w Niemczech wprowadzono niesławny przepis, czyli paragraf 188. Paragraf 188 mówi o zniesławieniu osób publicznych w życiu politycznym. Mówi o ochronie prawnej polityków przed obywatelami, którzy najczęściej przez internet ich obrażają, ponieważ w Niemczech toczy się i toczyła się i toczy i będzie się toczyć wielka dyskusja, czy w ogóle taki paragraf powinien w prawie istnieć. Z jednej strony orzecznictwo sądów niemieckich mówi o tym, że osoba publiczna teoretycznie musi więcej znieść. Jeśli jesteś osobą publiczną, to musisz znieść to, że ludzie cię nie lubią, że będą pisać o tobie niewybredne komentarze i taka publiczna osoba jest niejako mniej chroniona przez prawo niż zwykła osoba. Czyli to, co jest uznawane za Beleidigung, czyli obrazę drugiej osoby w przypadku zwykłych osób fizycznych, mnie, ciebie, tej pani albo tego pana, nie powinno, czy też nie jest uznawane za obrazę w momencie, kiedy jest skierowane do polityków, do osoby publicznej, ponieważ osoba publiczna jako osoba publiczna musi po prostu więcej znieść, a z drugiej strony jest bardziej odpowiedzialna za to, co głosi. Takie było orzecznictwo, jednak paragraf 188 to w pewnym sensie zmienił.
Ponieważ paragraf 188 staje w obronie polityków i za obrazę polityków przewiduje jeszcze wyższe kary niż te, które w prawie są przewidziane za obrazę zwykłych ludzi. Ten paragraf jest w Niemczech przez polityków wykorzystywany. Słyszeliśmy wielokrotnie o posłach, a członkach rządu ostatniego szczególnie, którzy bardzo chętnie obrażają się na obywateli i bardzo chętnie, dokładnie z tego paragrafu, oskarżają obywateli o na przykład mowę nienawiści. Istnieje również podejrzenie, o czym czytałem wielokrotnie w internetach, że istnieją kancelarie prawne, które na tym przepisie właśnie próbują zbudować biznes. Działa to w ten sposób, że taka kancelaria prawna przeszukuje internet, wyszukuje wpisy na Facebooku, czy też na Xie, czy gdziekolwiek indziej, które podpadają teoretycznie pod ten przepis, a następnie wysyła do jednego, drugiego, trzeciego polityka. A polityków mamy w Niemczech całą masę, bo to nie tylko rząd, ale wszyscy posłowie z Berlina i wszyscy posłowie i członkowie rządów lokalnych w landach. No więc taka kancelaria wyszukuje taki wpis, który podpada teoretycznie pod paragraf 188 i wysyła do polityka: ty polityk, popatrz tutaj, nie, szanowny panie polityk, tutaj jest wpis, który podpada pod ten przepis, chce pan oskarżyć, pan chce nie i nie chce oskarżyć. I to jest następny argument, który jest podnoszony przeciwko temu paragrafowi 188, że po prostu może być nadużywany. A pod koniec reportażu występuje jeszcze pani Josephine, nie wiem jak czytać jej imię, pani Josefina Balon, która jest aktywistką, która pomaga ludziom dotkniętym hejtem w internecie i zaraz na początku wygłasza takie zdanie, że wolność słowa tak, ale musi być ograniczona, a następnie je udowadnia. Dowód jest taki, że w momencie, kiedy wolność słowa jest nieograniczona, to może się zdarzyć, że będzie istnieć grupka ludzi, która korzystając z nieograniczonej wolności słowa spowoduje, że wszyscy pozostali zostaną zastraszeni. No tak, ja z jednej strony mogę zrozumieć panią Balon i dlaczego ona tak mówi, ale nie wiem, czy ona zauważa, że ograniczanie wolności słowa prowadzi dokładnie do tej samej sytuacji. W momencie, kiedy masy ludzi, pozostała część społeczeństwa zostaje tak zastraszona tym, że o 6 rano przyjdzie policja i zabierze im smartfona, czyli środek do życia w dzisiejszych czasach, że przestanie się wypowiadać. Czyli efekt będzie tego dokładnie taki sam. Na koniec jeszcze prokuratorzy z Dolnej Saksonii mówią, że ich praca ma sens. Jak widzą przestępstwo, to chcą prowadzić śledztwo. Dziennikarka już nie pyta, co to jest niemiecki porządek i jak należy go rozumieć.
Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu. Odezwę się jeszcze, zapraszam do subskrybowania kanału. Tak jak mówiłem w poprzednich filmach i powiem i teraz, 50% moich widzów nie subskrybuje kanału, a ogląda kanał regularnie, dlatego bardzo proszę wszystkich o subskrybowanie kanału. To jest wielka pomoc dla algorytmu. Algorytm też wymaga pomocy, żeby ten kanał troszeczkę tak do góry, żeby więcej ludzi się go oglądało, bo tematy są ważne. Ciekawe czasy są, tematy są ważne, trzeba oglądać, trzeba subskrybować. Można też kanał powspomagać. Sposoby wspomagania w opisie. Zapraszam na następny film. Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu, odezwę się jeszcze. Cześć.